Dzień dobry, dzisiaj zapraszam na ćwiczenia związane z kategoryzacją, czyli grupowaniem elementów według klucza. Dziecko ma za zadanie dokonać analizy materiału, szuka podobieństw między obiektami, czyli tymi przedmiotami, które mu pokażemy. Aby nauczyć dziecko dokonywania kategoryzacji, potrzebujemy konkretne przedmioty. Ja wybrałam klocki, to mogą być zabawki lub przedmioty, które są jednolitego koloru i będą pasowały do naszej nauki kategoryzacji. Ja wybrałam kolor zielony i żółty. Następnie wykorzystujemy kolorowe kartki. Ja wzięłam y, kartki, które zalaminowałam. Mogą Państwo wziąć tego koloru pudełka, woreczki, czy też po prostu przeźroczyste pojemniki, do których dziecko będzie wrzucało, na przykład tak jak tutaj klocki. Zachęcam, aby wykorzystać te materiały, które nie są ulubionymi przedmiotami dziecka i które od razu nie będą go skłaniały do tego, aby się po prostu nimi bawić. Jeżeli weźmiemy, weźmiemy na przykład misie czy, czy ulubione samochody, może być tak, że dziecko zacznie się nimi bawić tak jak zawsze i nie będzie chciało wykonać zadania. Na początku zostawiamy tylko jeden klocek i będziemy pokazywać dziecku, jak dokonać kategoryzacji. Bierzemy do ręki klocek, tutaj mamy żółty, bierzemy go i z komunikatem taki tu lub żółty tu kładziemy go w odpowiednie miejsce. Tak samo robimy z zielonym. Pokazaliśmy dziecku, jak wykonać zadanie. Możemy to zrobić przy użyciu jednego lub dwóch klocków, czyli będą dwa na żółtej kartce, dwa na zielonej. Następnie dajemy mu jeden klocek i pytamy, gdzie taki pasuje. Jeżeli dziecko ma trudność ze zrozumieniem nadal zadania, możemy też kierować jego rękę, w której ma dany klocek, w odpowiednie miejsce. Podajemy dziecku pojedynczy klocek, zawsze pytając, gdzie taki pasuje. Jeżeli dziecko wykona zadanie prawidłowo i zobaczą Państwo, że jest to dla niego łatwe, można przejść do y, trudniejszego etapu.
Mamy przygotowane trzy kartki, mogą właśnie to być tak samo trzy pudełka, trzy woreczki, do których będziemy wrzucać dane przedmioty. Ja ponownie wzięłam klocki. Możemy zacząć to zadanie od podania dziecku klocka i od razu sprawdzenia, czy wie, gdzie go należy położyć. Dziecko może wymagać znowu prezentacji, jak wykonać to zadanie, także możemy ponownie pokazać mu, że niebieski klocek powinien być na niebieskiej kartce i, i tak dalej, a następnie zobaczyć, czy będzie potrafiło wykonać już to zadanie. Jeżeli dziecko bez problemu wykona dane zadanie, możemy następnym razem położyć większą ilość klocków przed nim. Będzie miało ono okazję, żeby poćwiczyć, czyli będzie musiało znaleźć właściwy klocek i położyć go na odpowiedniej kartce. Jeżeli dziecko ma trudności z koncentracją uwagi, łatwo się rozprasza, może to nie być dla niego dobrym pomysłem. Także proszę obserwować dzieci i na tej podstawie dostosowywać do nich materiał. Możemy dokonać kategoryzacji, wykorzystując inny materiał. Ten materiał, który tu będzie przedstawiony, moim zdaniem może być wykorzystany dla dzieci, które po pierwsze nie mają trudności z motoryką małą, czyli potrafią chwycić um, cienki papier, um, a także dla tych, dla których kategoryzacja nie stanowi tak dużej trudności. Um, Proszę pamiętać, że poziom podstawowy to są zawsze konkretne przedmioty i tym najłatwiej operuje się dziecku i ze względu na to, że je łatwiej chwycić, ale też łatwiej jest mu grupować te elementy. Aby dokonać kategoryzacji według koloru, można wykorzystać również karty pracy znajdujące się w internecie. One, akurat te, które tu przedstawiam, zawierają obrazki kwiatów, piłek i misi. Może być tak, że dziecko skupi się na tym, co jest na obrazku, a nie na kolorze i może mieć trudność z wykonaniem zadania. Więc mogą Państwo na początku tylko ćwiczyć na neutralnych klockach, a dopiero po jakimś czasie przejść do kategoryzacji, wykorzystując takie obrazki.
To, co jest ważne, to można wykorzystać figury e, zrobione samodzielnie, na przykład z zalaminowanej kolorowej kartki, ale proszę zwrócić uwagę, czy Państwa dziecko jest w stanie motorycznie, czyli e, podnieść tą kartkę i jej użyć. Chodzi mi tutaj o sprawność dłoni i koordynacji wzrokowo-ruchowej. Klocki są większe, łatwiej jest je chwycić, przyłożyć. Takie małe kartki mogą po prostu dziecku też wypadać, może mu być ciężko je chwycić i tym samym może się zdenerwować i nie chcieć dalej wykonać zadania. Także proszę obserwować dziecko i dostosowywać do niego też materiał, jaki Państwo będą wykorzystywać. Możemy dziecku już zaproponować wykonanie zadania, jeżeli uważamy, że samodzielnie może być w stanie to zrobić, kładąc przed nim jeden obrazek i pytając, gdzie taki pasuje. Jeżeli dziecko ma trudność, to możemy mu pokazać, jak wykonać to zadanie, znowu z komunikatem taki tu, taki tu. I możemy to zrobić przy użyciu jednego lub większej ilości obrazków, w zależności jaka jest potrzeba. I ponownie kładziemy przed dzieckiem jeden obrazek już po przedsta- przedstawieniu mu, jak wykonać to zadanie, z pytaniem, gdzie taki pasuje. Następnie możemy pokusić się o zachęcenie dziecka do wykonania kategoryzacji, czyli grupowania elementów małych i dużych, czyli grupowanie według wielkości. Znowu modelujemy, czyli pokazujemy, że jest grupa małych elementów i, ma- i dużych. Pokazujemy taki tu, taki tu. Ja, mm, możemy też to zrobić w pudełkach, ja akurat pudełek nie miałam. W pudełkach może być to też bardziej atrakcyjne dla dziecka, ja po prostu je rozsunęłam. I podajemy pojedynczo klocki i pytamy, gdzie taki pasuje. Tak wygląda prawidłowe wykonanie zadania. To, co chciałam jeszcze, na co chciałam zwrócić uwagę Państwa, to to, że tak jak w przypadku kolorów to tło aż tak nie przeszkadzało, tak teraz Specjalnie zostawiłam drewniane podłoże i drewniane klocki, żeby zobaczyli Państwo, jak ważne jest tło do wykonywania za-, zadań. Ja zazwyczaj wykorzystuję biały stolik albo kładę białe kartki, tak żeby dziecko się nie rozpraszało, ale też żeby potrafiło wyodrębnić ten obiekt z tła, czyli żeby potrafiło dostrzec ten obiekt i żeby tło nie zaburzało nam wykonywania zadania, bo będziemy myśleć, że dziecko nie potrafi dokonać kategoryzacji, a tak naprawdę dużym problemem będzie to, że na przykład klocki leżą na wzorzystym dywanie, co też rozprasza koncentrację uwagi dziecka i utrudnia wykonanie zadania, lub właśnie zlewa się, zlewają się z, z tłem, czyli na przykład mamy czerwone klocki i byśmy mieli czerwony stolik, co by też właśnie mogło wpłynąć na efekty. Wycięte obrazki pochodzą ze strony Rozwijam. Jeszcze, aby dokończyć ten podstawowy poziom, możemy kategoryzować według kształtu, czego tutaj Państwu nie zaprezentowałam, ale byłby to podział na przykład na koła i kwadraty. Jeżeli Państwo nie mają takich materiałów, to można, tak jak mówiłam, zalaminować kartkę i, i wyciąć i wykorzystać te materiały tak naprawdę do e, wszystkich e, kategoryzacji, czyli kategoryzacji według koloru, wielkości, e, jak i kształtu. Mogą Państwo też zauważyć, że wykorzystanie tego samego materiału do nauki kategoryzacji może być, może być um, trudne ze względu na to, że dziecko najpierw wykorzystując dane przedmioty dokonywało kategoryzacji według koloru, następnie ma ta kategoryzacja być według wielkości. Jeżeli faktycznie jest taka trudność, to mogą Państwo wykorzystać inne materiały, ale wrócić do tych poprzednich. Chodzi nam też o taką plastyczność, elastyczność w myśleniu dziecka i umiejętność dostosowania się do, do, do tych zmian, ale żeby, żeby faktycznie to nie sprawiało mu takich trudności, nie było stresujące, bo tak może być czasami, to można spróbować wykorzystać inne materiały i wrócić do tych, które już zna i które były wykorzystane w kategoryzacji według koloru. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.